Dlaczego my śledzimy akurat tego gościa?
Widziałem, jak wychodził z siłowni.
I?
To tyle.
Uczęszczanie na siłownię nie czyni nikogo przestępcą.
Każdy, kto pakuje, robi to, by zrobić komuś krzywdę.
Ewentualnie poderwać jakieś laski.
I zrobić im krzywdę.
E? Chyba idę na chatę.
Ja się chyba przesłyszałem.
Nie.
A, to idź. Ale już nigdy więcej nie próbuj się nazywać superbohaterem.
Co on daje temu dziecku?
Wiedziałem. Dzieci nie mogą kupować alkoholu, więc ten się na nich dorabia, sprzedając im drożej. Typek jest nie tylko zły. On tworzy najgorszy rodzaj pijaka. Tak zwanego pijaka weterana od dziecka.
O kurczę, miałeś rację.
Pomożesz mi?
No pewnie.
A co pan tutaj robi?
E, kto ty jesteś i czego ode mnie chcesz?
Jestem człowiek Sum i chcę, byś żałował, że się urodziłeś.
No co ty gadasz? Ty jakiś nienormalny jesteś?
Cios płetwą!
A! Jaką znowu płetwą?
Splunięcie wodą!
O! Jakie splunięcie! Cały czas bijesz mnie pięścią!
Pocałunek Neptuna!
A, a.
Ale beka. <laughs>
A ty, mała kanalio, zaprowadzisz mnie do swoich rodziców.
Ty jesteś jakiś ślepy? No oddaj to!
Oddaj to chiński sprzedawca jaj. Podziękujesz, kiedy dorośniesz. Pocałunek Neptuna. Jestem człowiek Sum.
Una.